Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Siostry Łazarza posłały do Jezusa wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus usłyszawszy to, rzekł: Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Gdy posłyszał o jego chorobie, pozostał przez dwa dni tam, gdzie przebywał. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: chodźmy znów do Judei. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od czterech dni, spoczywającego w grobie. Kiedy więc Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta więc rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł, lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: Brat twój zmartwychwstanie. Marta mu odrzekła: Wiem, że powstanie z martwych w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Powiedział do niej Jezus: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: Tak, Panie, ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Jezus wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: Gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili: Oto jak go miłował. Niektórzy zaś z nich powiedzieli: Czyż, czyż ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus powiedział: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od czterech dni w grobie. Jezus rzekł do niej: Czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? <clears throat> Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, że Tyś mnie posłał. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce przewiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, ten ostatni dzień naszych rekolekcji to wcale nie jest koniec naszej historii życia. Rekolekcje mają nas do czegoś przygotować, mówimy do świąt, a tak naprawdę rekolekcje przygotowują nas do tego momentu, który kiedyś nastąpi, do momentu śmierci, do momentu naszego przejścia do wieczności. Dzisiaj przepiękny opis ewangeliczny wskrzeszenia Łazarza. Nie zmartwychwstania, bo on, Pan Jezus zmartwychwstał, a Łazarz został wskrzeszony i jak wiemy później umarł. Każdy z nas w pewien sposób boi się śmierci. Modlimy się też o dobrą śmierć, o to, byśmy mogli przejść do nowego życia, które jest lepsze. Tak przynajmniej wierzymy. Jedni powstaną do zmartwychwstania życia, drudzy do zmartwychwstania potępienia, jak słyszymy w czasie Wielkiego Postu. Dzisiaj chciałbym z wami zatrzymać się nad tematem modlitwy, bo to właśnie modlitwa ma nas przygotować też do tego ostatecznego naszego spotkania z Bogiem. Czasem wydaje nam się, że Pan Bóg jest przeciwko nam. Mówiliśmy sobie już w czasie tych rekolekcji, że warto sobie uświadomić, że to Bóg jest po mojej stronie. Chociaż nie wszystko się dzieje tak, jak my sobie zaplanujemy. Ale powstaje drugie pytanie, które gdzieś krąży wokół tego, czy ja jestem po stronie Pana Boga.
Czy ja jestem może tylko tak zapatrzony w siebie, tak egoistycznie nastawiony, że w ogóle nie uwzględniam tego, co Bóg zaplanował wobec mnie? Kiedyś, kiedy przyszedłem do seminarium, dostałem od jednej z koleżanek z klasy widokówkę gdzieś tam z wakacji, była na oazie i na frontonie było: dziękuj Bogu, że nie spełnia wszystkich twoich próśb. W początku mówię coś tak prowokacyjnie tą kartkę tutaj wysyła, ale kiedy tak sobie pomyślałem, no rzeczywiście, gdyby Pan Bóg tak chciał spełniać wszystkie nasze głupie prośby, to nikt z nas nie wie, gdzie by wylądował. Myślę, że dzisiaj każdy z nas, jak tu jest, mógłby sobie postawić to pytanie, co by było, gdyby Pan Bóg wysłuchał wszystkich naszych próśb, tych mądrych i tych głupich. Myślę, że czasem tych głupich było więcej niż tych mądrych, bo czasem się zachowujemy trochę tak jak dziecko przed sklepem zabawkowym i tupiemy nóżkami, że jak mi mamo nie kupisz, czy tato nie kupisz tej zabawki, to mnie nie kochasz. Pan Bóg czasem zsyła na nas krzyż. Pan Bóg czasem nas doświadcza, ale Ludwig van Beethoven kiedyś powiedział pięknie, że krzyże w życiu, jak w muzyce, podnoszą o pół tonu. Podnoszą o pół tonu. I może warto sobie to zapamiętać, bo krzyże różne nas doświadczają, ale one nas prowadzą właśnie ku zbawieniu. Nie wszystko otrzymujemy, o co się modlimy. Słyszymy, że nie otrzymujecie, bo się źle modlicie. Tak mówi do nas Bóg sam. Bo modlimy się czasem trochę tak, jak Pawlak modlił się za Kargula. Panie Boże, ześlij wszystkie plagi egipskie na to kargulowe plemię. Tylko sobie nie pomyl, nie? Tylko sobie nie pomyl. I my się tak modlimy. Nie potrafimy się ucieszyć ze szczęścia drugiego i modlimy się o to, żeby się drugiemu noga powinęła. I mamy w tym ogromną satysfakcję. Modlimy się o nieszczęście drugiego zamiast prosić o błogosławieństwo. Modlimy się może za mało. Mamy wymówki, bo mówimy, że człowiek zagoniony, człowiek nie ma czasu.
Kiedy Matka Teresa z Kalkuty spotkała się z kapłanami i pyta się, czy się modlą, i mówi, że musicie przynajmniej godzinę adoracji przed Najświętszym Sakramentem mieć codziennie. A księża od razu co? Mówią, no Matko Tereso, przecież tyle jest do roboty, tyle mamy czasu, gdzie tam godzinę? A to mówi, jak macie dużo do roboty, to dwie godziny trzeba się przed Panem Jezusem przygotować do tej pracy. Ja może dwie godziny od was nie będę wymagał, jak Matka Teresa, ale, ale przynajmniej te kilka minut rano przed wyjściem do pracy, wieczorem rachunek sumienia, dwie minuty. To jest krócej niż reklama w telewizji w czasie filmu. Dwie minuty. Co zrobiłem dobrego, podziękuj. Co złego, przeproś i zrób sobie plan na jutro. Jak chcesz lepiej żyć. My się modlimy, ale czasem nie wierzymy w to, że Pan Bóg nas wysłucha. Ojciec William Bicke był tutaj przez długie lata, kiedy byłem studentem i kiedy Matka Teresa z Kalkuty przyjeżdżała do Rzymu, odwiedzić, by odwiedzić swoje współsiostry, to zapraszał nas na mszę świętą z Matką Teresą. I ta malutka święta już wtedy za życia była uznawana właściwie za świętą. Przyjeżdżała tutaj, by odwiedzić siostry i modliła się razem z nimi. Chodziliśmy na msze święte. Po każdej mszy świętej przychodziła do zakrystii, by wszystkich kapłanów ucałować w rękę i podziękować za mszę świętą, mimo żeśmy się bronili. To ona łapała każdego za dłoń i dziękowała i mówi, to dlatego, że jesteś kapłanem Chrystusa. Dzisiaj z wielką dumą mówię i pokorą równocześnie, że ta wielka święta ucałowała dłoń kapłana, moją dłoń też. To mnie zawsze mobilizuje do tego, żeby być lepszym księdzem. Narzekamy na księży, różni są. Każdy z nas ma swoje grzechy, ale właśnie święci nas mobilizują. Ta mała święta kiedyś przyjechała tutaj do Rzymu i przełożona klasztoru opowiadała mi, że wiecie, te siostry wychodzą często na ulice miast, tych, gdzie pracują, zbierają różne datki. Wtedy to było jeszcze bardziej tak popularne. Tu jeszcze na Vittorio Emanuele był taki duży targ. One przychodziły tutaj z taką płócienną torbą przerzuconą przez ramię i zbierały ser, jakieś tam wędliny i później robiły z tego kanapki dla ubogich, dodając do tego butelkę zimnej wody.
Ale tego dnia siostry przyniosły bardzo mało. Wtedy tak mniej więcej do klasztoru tutaj sióstr przychodziło z trzysta osób nawet w ciągu dnia, żeby otrzymać ten posiłek. I kiedy przełożona zobaczyła, że siostry tego dnia wróciły właściwie z, z niczym, mówi do matki Teresy: matko, może pójdziemy, kupimy tutaj gdzieś do hipermarketu, żeby zrobić kanapki. A matka Teresa mówi: absolutnie nie. Mówi: do kaplicy wszystkie. Do kaplicy. Idziemy się modlić, bo Pan Bóg nie zostawi nas bez pomocy. Oczywiście przełożona mówi, no tak, ona myśli, że się nazywa Matka Teresa z Kalkuty, przyjechała tutaj do Rzymu i Pan Jezus nic nie będzie miał robić, tylko fartuszek zrobi sobie, założy i będzie kanapki robił, nie? No ale nic, no modlą się, modlą się, przełożona mówi, cudu nie ma. No to jeszcze raz idę do Matki Teresy, może kupimy jednak co. Matka Teresa mówi nie, woła jeszcze tą siostrę z furty, mówi, i tą z kuchni, co nam robi posiłek. Będziemy się modlić. Przełożona mówi, ta mała święta mi ciśnienie podniosła. Bo mówi, kanapek nie będzie, wstyd i tyle. Ale się modlimy, mówi dalej siostra. Za chwilę telefon przy furcie, nikogo nie było, poszła ona. Odbiera tam sympatyczny głos w telefonie. Proszę siostry, ja dzwonię z Fiumicino, z lotniska, jestem przedstawicielką linii Alitalia i mamy taki problem, bo musimy odwołać lot do Nowego Jorku, mamy już zapakowany samolot, ale musimy wypakować całe cargo z jedzeniem. Mamy trzysta gotowych posiłków, byśmy mogli wam przywieźć za pół godziny. Mówi przełożona, usiadłam. Pan Jezus kanapek nie robił, ale podesłał kogoś, kto kanapki miał gotowe. I za chwilę tutaj nasze, nasi bracia i siostry lumpy Rzymu jedli jak pasażerowie Alitalii, którzy mieli lecieć do Nowego Jorku i kto trafił na kanapkę z klasy biznes, to jeszcze miał karteczkę. Życzymy miłej podróży do Ameryki. Uśmiechacie się, świetnie. Macie taką wiarę? Poszlibyście do kaplicy czy do sklepu? No właśnie, ja bym poszedł do sklepu. Ale nie mam takiej wiary. Chciałbym mieć taką wiarę jak Matka Teresa. My często klękamy, ale nie wierzymy w to, że Pan Bóg nas wysłucha. Moi drodzy, dzisiaj modlitwa zniknęła trochę z naszego życia, bo jest praca i rozrywka, ale nie ma rodziny i religii.
Nastąpiła wielka zmiana. A tu tak naprawdę to nie człowiek klęka przed Bogiem, ale Bóg klęka przed człowiekiem. Bóg klęka przed człowiekiem. Bóg cię chce wysłuchać. Bóg chce dać ci szansę. Bo my często tak myślimy, że zrobię łaskę Panu Bogu i pójdę na chwilę do kościoła, pójdę na chwilę do kaplicy, pójdę się pomodlić. Zrobię łaskę Panu Bogu. Akurat. To Pan Bóg ci daje łaskę, Pan Bóg chce ci pomóc, tylko trzeba w to uwierzyć. My często w naszej modlitwie sadzamy Boga na ławie oskarżonych i mówimy: Panie Boże, gdzie byłeś? Potrzebowałem Cię wtedy, potrzebowałam Cię. Tak było ciężko, a Ty nic. A może trzeba się wsłuchać, Pan Bóg ci powie: byłem koło Ciebie, byłem. Tylko Tyś nie zauważyła, nie zauważył. Tak byłeś zajęty sobą. Często mówimy, że nie mamy czasu. Telewizor gra cały czas i boimy się ciszy. Boimy się ciszy. A telewizora trzeba używać trochę tak jak odkurzacza, tylko czasem. Tylko czasem. Żeby mieć czas dla siebie, dla Pana Boga, żeby pogadać ze sobą, wsłuchać się w to, co mówi do ciebie Pan Bóg. Na modlitwie człowiek rozwiąże wiele kryzysów wiary, wiele kryzysów prawdy. Wtedy widzimy siebie trochę w innej perspektywie. Warto postawić sobie pytanie, dla kogo bije moje serce? Dla kogo bije moje serce? Czy ja jestem nastawiony na Pana Boga, na rodzinę, na bliskich? Czy może jestem zbuntowany na wszystkich, obrażony na cały świat? Czasem jest tak, że my się nie modlimy, a tylu ludzi się za nas modli. Ojciec Mieczysław Witalis, nasz profesor historii sztuki, jeden z najstarszych obecnie redemptorystów żyjących, ponad dziewięćdziesiątkę już ma dobrze, artysta. Na pogrzebie swojej mamy wiele lat temu przyniósł takie szare koperty. Wszyscy się zastanawiali, co w tych kopertach jest. No wiadomo, artysta to zawsze coś wymyśli, ale takie wzbudził takie zainteresowanie. No i w pewnym momencie mówi, że w tych kopertach jest podzielona na równe części książeczka do nabożeństwa naszej zmarłej mamy, która tutaj leży. I każde z dzieci dostanie fragment tej książeczki, te strony takie czasem już przeżółkłe, wylizane przez te litanie odmawiane. I powiedział przepiękne słowa. Naszej mamy już nie ma, ale za nami idzie jej modlitwa. Naszej mamy już nie ma, ale za nami idzie jej modlitwa. Piękne słowa. Czy O was wasze dzieci będą mogły powiedzieć: naszej mamy, naszego taty już nie ma, za nami idzie ich modlitwa. Bo to, że my czujemy tę modlitwę naszych rodziców, czy to żyjących, czy zmarłych, to na pewno jest niepodważalne. Ale czy ty jesteś człowiekiem modlitwy? Ty się modlisz? Czy ty czujesz tęsknotę za modlitwą, czy tęsknotę za Panem Bogiem? Czy brakuje ci Komunii Świętej? Ojciec Darek Łysakowski, który zaraz po święceniach pojechał do pracy do Rosji jako misjonarz, nasz współbrat redemptorysta, młodszy ode mnie, pojechał, by ewangelizować. I opowiadał jedną sytuację, kiedy miał odprawić mszę świętą w jednej wiosce. Przyjeżdża, nie ma kościoła. Myśli, że się pomylił i mówi do takiej pani, którą spotkał na skraju wsi, babcia z laseczką: proszę pani, ja tu miałem mszę odprawić, ja jestem księdzem. A ona mówi: ojczenka, mówi, to u mnie w chacie będzie, ja czekam tutaj. A kościół gdzie? Nie ma kościoła, komuniści spalili. Księdza wywieźli na Syberię, pewnie zginął. I mówi, proszę ojca, tu od ponad trzydziestu lat, a mówi może nawet dłużej, bo nie pamiętam, nie było mszy świętej. To będzie pierwsza msza. Mówi, my do tej pory modliliśmy się w chatach każdą niedzielę tekstami, które mamy przepisane ręcznie, bo wszystko komuniści spalili, co było w kościele. Została tylko stuła po księdzu. I na białym obrusie położonym na stole w różnych domach kładliśmy tą stułę kapłańską, stawialiśmy krzyż, świecę. I każdą niedzielę modliliśmy się tekstem mszy świętej. Kiedy przychodziła konsekracja, wiedzieliśmy, że tylko kapłan może to uczynić. I wtedy była cisza, modlitwa o księdza. Mówi, ojciec tu przyjechał. Ojciec Darek mówi, było tam kilkanaście osób w tej chałupie. Piękny obrus haftowany. Mówi, czułem się, jakbym odprawiał mszę świętą prymicyjną w bazylice. Ale było widać, jak ci ludzie cieszyli się i tęsknili za Chrystusem, za Eucharystią. Ojciec Darek zginął na Syberii, staranowany przez autobus w zderzeniu czołowym i zakończył swoje życie misjonarskie w wieku trzydziestu pięciu lat. Uznawany jest za człowieka świętego, bo zawsze niósł nadzieję, niósł różną pomoc dla nich, sprawiał, można powiedzieć, cuda za życia. Spotykał różnych ludzi, którzy mu pomagali i aż sam się dziwił, skąd on to ma. Moi drodzy, dlaczego akurat o tym mówię? Bo my często przychodzimy do kościoła i w ogóle nie tęsknimy za Panem Bogiem. A spełnimy obowiązek, czy ja pójdę do komunii, czy nie pójdę do komunii. A jak nie teraz, to za tydzień, może za dwa tygodnie. I tak chodzimy, przyzwyczajamy się do tego grzechu. Może czasem nawet to, że nam jest dobrze, że mamy trochę więcej w kieszeni pieniędzy, sprawia, że wydaje nam się, że jesteśmy samowystarczalni. A trochę to jest tak, że, że bogactwo usypia. Czym droższy samochód, tym powinien mieć lepsze hamulce. I czasem trzeba wyhamować w życiu. Czasem trzeba przypilnować, żeby się nie stało to, o czym mówiliśmy tydzień temu, żeby się rodzina nie rozpadła. Bo przypomnę, rodzina to najważniejsza firma na świecie, która nigdy nie może splajtować. Trzeba być dobrym i na modlitwie się tego uczy. Bo niektórzy trąbią naokoło, że są dobrymi, a tego dobra mało czynią. Nie trąb, że jesteś dobry, tylko bądź dobry. Komunia Święta jest ci potrzebna. Dla dobrych, żeby byli lepsi, a dla złych, żeby stali się lepszymi. I moi drodzy, prośby dzisiaj o to, byśmy byli ludźmi modlitwy, ludźmi wiary, ludźmi, którzy nie będą uciekali od konfesjonału, ludźmi, którzy będą tęsknili za Eucharystią, którzy będą mieli czas, a nie tylko wymówki na spotkanie z Bogiem. Bo Pan Bóg na modlitwie chce ci coś powiedzieć. To nie, nie jest tak, że my musimy Pana Boga zagadać cały czas wszystkimi modlitwami, różańcami, koronkami, litaniami. To też jest piękne. Ale zostaw sobie chwilę czasu, żeby Pan Bóg mógł ci coś powiedzieć. Bo On może ci powie, że wszystko jest w porządku. Możesz być troszkę lepszy, ale jest dobrze. Ale może ci w tej ciszy powie, zmień swoje życie. Zmień coś, co powinno być zmienione, żebyś był szczęśliwszy.
Może tego nam potrzeba i tego się uczmy, zaufania, takiego jak miała matka Teresa z Kalkuty, takiej wiary, która nie jest w stanie zmienić naszego życia nawet wtedy, kiedy przyjdzie cierpienie, ból. I prośmy o takie dostrzeżenie drugiego człowieka, w którym będziemy dostrzegali też Chrystusa. Byśmy mu pomogli bez trąbienia naokoło, że tak dużo dobrego czynimy. Amen.